Przygotowania do festiwalu trwają cały rok. Właściwie jak jeden festiwal się kończy, to zaczynamy myśleć o drugim. Przede wszystkim trzeba pomyśleć o krajach, które są motywem przewodnim. To jest jakby najważniejsza sprawa, żeby zebrać, znaleźć tych najlepszych artystów z tego regionu, który chcemy szczególnie uhonorować. Ale trwają poszukiwania również innych artystów z całego świata. I ta korespondencja zaczyna się właściwie we wrześniu, czasem w październiku, ale w miarę możliwości staramy się, żeby wszyscy najlepsi artyści wzięli udział, nawet jeżeli będą to zgłoszenia w ostatniej chwili.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Proszę Państwa, to już siódma edycja festiwalu. W tym roku na ścieżki, które rzadko chodzimy lub czasami o nich zapominamy, poprowadzi nas trzystu artystów z trzydziestu czterech krajów świata. Motywem przewodnim tegorocznego festiwalu jest kultura i sztuka krajów byłej Jugosławii, krajów bałkańskich, a szczególnie Serbii i Chorwacji, ponieważ w tych krajach sztuka naiwna rozwinęła się najpiękniej.
Chciałbym powiedzieć, że jestem bardzo bogatym człowiekiem. W moim sercu istnieją dwie ojczyzny. To jest Serbia i Republika Polska.
Siódmy Festiwal Sztuki Naiwnej, Art Naif Festiwal, uważam za otwarty. Dziękuję bardzo.
Hvala vam, pozdravlja vas Srbija, pozdravlja vas Balkan. Hvala vam svima. Sve vas volimo.
Siódemka jest bardzo szczęśliwą cyfrą. Art Naif Festiwal jest też takim wydarzeniem, który promuje również miasto, nasz region. No coraz bardziej się utwierdzamy w tym, że organizowanie tych festiwali ma sens i że przynosi radość. Ja bym to nazwał sztuką, sztuką płynącą z serca. Mogę osobiście powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy z tego, że ta siódma edycja się odbywa i chcielibyśmy, żeby była kontynuacja tych działań.
Art Naif Festiwal to jest przede wszystkim wystawa i to jest rzecz dla nas najważniejsza. Natomiast poza samą wystawą organizujemy również liczne wydarzenia i pierwszym, najistotniejszym wydarzeniem jest oczywiście otwarcie festiwalu. Następnym dużym wydarzeniem jest Art Jarmark, który odbędzie się trzynastego lipca na rynku Nikiszowieckim, a kolejnym jest zamknięcie czternastego sierpnia.